Siemano widzowie, witam serdecznie na kanale PokeLab, ja jestem Arcinel. No a dzisiaj robimy sobie mały przegląd rynku, jak co tydzień zresztą coś w, sta- w stylu rynku nagrywamy. Myślę, że jest to spoko pomysł, nie tylko openingi, zdecydowanie większa ilość osób chyba preferuje nawet rynki, więc zapraszam. Ale zanim zaczniemy widzowie, zapraszam na naszego Discorda, gdzie tworzymy najlepsze community i oby było jak największe i oby rosło w siłę. I oczywiście zostawcie lajka, no i subskrypcję, bo to najważniejsze, już prawie tysiąc subów. Na tysiąc subów robimy, myślę, giveawaya dla was wszystkich, mm, dość ciekawego, właśnie pewnie też na Discordzie, więc zapraszam. No a pierwszą kartą, którą chciałbym poruszyć widzowie, jest Charizard ze sto pięćdziesiąt jeden. Ogólnie wiadomo, jest to sto pięćdziesiąt jeden to raz, jest to Charizard, wiadomo, musi być drogo, ale ostatnio trzymał dość niskie pułapy w porównaniu do tego, jaka to jest dobra karta. No i właśnie, no i właśnie, zaczęło się widzowie, zaczęły się wzrosty. No a myślę, że jednym z powodów jest to, że po pierwsze kończy się era Scarlet and Violet, to raz. Dwa, wychodzi kolejny dodatek z Charizardem, na który, kurczę, jest taki hype, widzowie, że no będzie ciekawie, ale o tym pewnie później w odcinku. Powiem tak, osobiście myślę, że to jest, no kurczę, jakby to powiedzieć, początek tej hype'u na tego Charizarda. Myślę, że może osiągnąć jeszcze większe jakby ceny, więc jeśli macie, to trzymajcie. E, Czy warto kupić? Myślę, że kurczę, jak jest dobra okazja, jak najbardziej pewnie tak, ale no jest to oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia, więc zróbcie jak uważacie, ale według mnie będzie to jedna z kart top, jeśli chodzi o erę Scarlet and Violet. Tak samo jak na przykład taki Charizard z Paldean Fates, do którego pewnie również wrócimy i ogólnie do Paldean Fatesa. Powiem tak, no wiadomo, wszystko co jest Charizardem, widzowie, jest top. No i jak już o Charizardzie mówimy, no to mamy kolejnego Charizarda z Paldean Fatesa, który również wystrzelił ostatnio w górę. Jest to naprawdę kolejna top karta z tej ery. No i również jest to Charizard, więc no kurczę, co innego mogło się stać. Ci co mają, naprawdę niech się cieszą, bo znowu wyskoczył w ostatnim miesiącu, kurczę, no dość sporo, w dwóch miesiącach dajmy na to, prawie sto procent widzowie. Jest to również spowodowane, spowodowane tym, co mówiłem wcześniej. No ale oprócz tego, że jest to po prostu Charizard, sam dodatek Paldean Fates jest naprawdę nahypowany. Zaraz przejdziemy do jednej, y, rzeczy. A jest nim oczywiście E T B z Paldean Fatesa. No widzowie, jest to E T B, wiadomo. Oceny, y, przepraszam, ceny naprawdę sięgają już prawie siedmiuset, ponad siedemset złotych. Jest to nahypowany chyba najbardziej E T B zaraz po sto pięćdziesiąt jeden z tej ery. No i pytanie, dlaczego tak rosną w cenie te E T B-ki? Po pierwsze, jest to naprawdę jeden z najbardziej nahypowanych E T B-ków, myślę, tej ery, tak jak mówiłem wcześniej. Jest to E T B. Ludzie naprawdę kolekcjonują Elite Trainer Boxy, szczególnie właśnie Sealed. No i jest to kolejna z przyczyn, dlaczego tak rośnie w ceny. Kolejną rzeczą są karty promo. Wiadomo, karty promo, ja osobiście kocham karty promo, które również ostatnio sięgają niesamowite ceny, takie na przykład jak Pikachu, do którego przejdziemy również później. No i oczywiście jest to po prostu dodatek Paldean Fates, który ma naprawdę piękne karty typu Bubble Mew, typu właśnie Gardevoir, no i Charizard, o którym wcześniej mówiliśmy. No i to wszystko składa się na to, że te ceny rosną. I oczywiście dostęp produktu jest, e, ograniczony, jest ich naprawdę o wiele mniej niż na przykład booster boxów i innych.
rzeczy, przynajmniej patrząc na to, co się dzieje na przykład teraz z mega ewolucjami. Więc jeśli macie opcję sobie na przykład jeden E T B zawsze z jednego dodatku odłożyć, myślę, że warto. Jest po prostu piękny do kolekcji, tak jak na przykład ten Silver Tempest. No co mogę więcej powiedzieć? Silver Tempest, widzowie, również stał na nisko, E T B-ki były tanie, około dwieście złotych. Aktualnie chyba za E T B już jest cena ponad trzysta. I oczywiście pewnie będzie to, no jak to z Pokemonami bywa i E T B-kami rosnąć. Zobaczymy jak bardzo. No ale lecimy dalej. Kolejnym E T B-kiem, widzowie, będzie E T B z Obsidian Flamesa. Jak widzicie, tutaj znowu ceny szybują w kosmos. Myślę, że kolejną z przyczyną tego wszystkiego jest oczywiście karta promo, którą jest Charmander. Jak wiecie, karta promo leci w górę, no to i E T B-ki lecą w górę. Tak samo jest z, z S P C-kami i U P C-kami, takimi jak U P C Charizarda, karty Charizarda, karty Charizarda poleciały w górę, U P C również. No a tutaj jest nasz kochany Charmander, który szczerze, no idealnie łączy się ze Squirtem i Bulbasaurem ze Stellar Crown, więc polecam złapać sobie wszystkie trzy idealne startery. No i oczywiście tutaj również cena skoczyła nam o sto procent w ciągu, widzę, sześciu, tak, sześciu, y, przepraszam, trzech miesięcy. No więc nie ma się co dziwić, karty jest coraz mniej, one są również no, ciężko oceniane jako dziesiątki. No i co można więcej powiedzieć, widzowie, no jest naprawdę cudowny E T B i karta promo. Przechodząc do naszych Pikaczy, o których mówiłem wcześniej, kartach promo również, no mamy tutaj Detektyw Pikachu, no którego populacja jest dość duża, no nawet bardzo duża, no i wychodzi na to, że jednak ta populacja nie ma aż takiego wpływu, skoro te karty tak lecą. Na przykład patrząc na Van Gogha Pikachu również, no ale patrzcie tutaj, e, tutaj nie patrzcie na to, bo to jest sprzedaż w lutym, albo w sumie nawet patrzcie, mamy sprzedaż z lutego, dziewięćdziesiąt cztery dolary, teraz wrzesień czterysta dolarów, no skok ogromny. Jest to karta, która naprawdę ma dość dużo P S A dziesiątek, no i jest, no kurczę, co można powiedzieć, piękna to prawda, ale wszyscy się spodziewali, że będzie tanio, a jednak nie jest. Karta jest strasznie droga jak na, jak na teraz, mocno skoczyła w przeciągu, myślę, ostatnich dwóch miesięcy, więc jeśli ją macie, naprawdę cudowna karta. Mi udało się również ją dostać z eBaya chyba za jakieś trzysta złotych, więc no kurczę, co można powiedzieć więcej, stonks. Dlatego uważam, że promki są naprawdę warte obserwowania i jeśli jakaś wam się podoba, to po prostu ją weźcie, jeśli nie jest droga, na przykład tak jak te właśnie mm, Pikacze lub y, ptaki z Hidden Fates. Moi drodzy, podsumowując, wydaje mi się, że jesteśmy no, w takim momencie Pokemonów, że będzie to dalej leciało w górę. Oczywiście jest tylko to i wyłącznie moja opinia. Tym bardziej, że zaraz mamy w przyszłym roku, na początku roku trzydziestolecie, to raz, będzie hype niesamowity, patrząc na to, co się dzieje z Celebrations ostatnim, które było i jakie ceny aktualnie lecą znowu w górę. Tak samo mamy zaraz Phantasmal Flamesy, na które ludzie są napaleni niesamowicie. Już sprzedają E T B-ki na eBayu, których jeszcze nie mają. Oczywiście jest to drop z Pokémon Center, no w ogromnych pieniądzach, typu trzysta dolarów, jak i nie więcej.
Oczywiście jeszcze nie mając tego w rękach nawet, więc to też jest dość zabawne. No ale ludzie to kupują. Kolejną sprawą jest to, że w Infernal, Jezu, przepraszam, w Phantasmal Flamesie mamy i Charizarda, i Gengara. Wiadomo, dwa mega nahypowane poksy, <laughs> sam się na niego jaram niesamowicie. Obstawiam, że naprawdę hype będzie może i pod-, większy, przepraszam, niepodobny, większy niż przy Prismatiku. To jest to moja opinia oczywiście, jak wszystko tutaj mówię, więc widzowie, myślę, że jesteśmy w dość ciekawym momencie. Warto obserwować rynek, mm, będzie drogo, nie ma się co nastawiać, że będzie od razu zaraz tanio niedługo. Myślę, że no kurczę, najszybsze jakieś takie większe spadki to pewnie właśnie po trzydziestoleciu, w okolicach wakacji może. Zobaczymy za rok, czy, czy to się spe-, sprawdzi, czy nie. No ale aktualnie myślę, że celowałbym jeszcze w jakieś na przykład fajne produkty z Sword and Shielda, które nie są jakieś mega drogie jak na ten moment, w którym jesteśmy, typu właśnie Astral Radiance, do którego zaraz też pewnie przejdziemy. E, no bo Silverek ostatnio, jak już wiele razy mówiłem, skoczył w górę. Mm, mogliśmy go brać jeszcze jak właśnie też sprawdzaliśmy na live'ach to, ale no co można powiedzieć, kolejna era Sword and Shield idzie już po prostu tak jak wcześniej, mm, Sun and Moon, przepraszam, X Y Evolutions. E, no co można powiedzieć więcej, no będzie się działo, będzie się działo, będzie ciekawie, no i myślę, że naprawdę warto obserwować rynek. No a przechodząc do Astral Radiance, jak wiecie, widzicie, przepraszam, macie tutaj booster boxy jeszcze w miarę normalnych cenach, patrząc na to, co się na przykład dzieje z Destiny Rivals, którego no ceny aktualnie sięgają ceny Astral Radiance, no, który jest o wiele, wiele starszym setem, co też jest dość niepokojące według mnie. E, widzowie, jest według mnie naprawdę to jeden z fajnych setów, tak jak Silver Tempest, o którym wiele razy mówiłem i na szczęście się to spełniło, e, więc chyba nasze spekulacje były dobre. No i co mogę więcej powiedzieć? Jest naprawdę fajny dodatek, tym bardziej, że mamy tam karty takie jak Starmie V, która jest no z Misty, patrząc na to właśnie, co jest w Destiny Rivals, czy, czyli Psyduck z Misty, Lapras z Misty, no i kurczę, no karty naprawdę mają już też wysokie ceny, szczególnie w P S A dziesięć. Mamy tutaj piękną Palkię, która jeśli dobrze pamiętam również jest nawiązaniem do jakiegoś, e, obrazu, dzieła sztuki. Mamy oczywiście Garchompa z Cynthią, który również jest nahypowany mocno w Destiny Rivals. E, no i Dialgę, która jest naprawdę piękną kartą również. No, sami widzicie, te arty są mocne, bardzo mocne, będę powiedział. Set jest, kurczę, no już też stary, plus jeszcze z Sword and Shielda, no jak wiecie też, no praktycznie każdy jakby produkt no, zyskuje z czasem na wartości z Pokemonów, mm, nieważne nawet, który to set, ale tak czy siak z czasem to idzie w górę, co prawda. Oczywiście jest to moja opinia, mogę się mylić. E, jak tak, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. No co mogę więcej powiedzieć, widzowie?
Jesteśmy, no kurczę, w bardzo ciekawym mm, okresie. Dziękuję Ci, drogi widzu, za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Będziemy robić co tydzień, myślę, taki jeden odcinek z rynku albo z jakichś nowości, z newsów. We will see. No ale oczywiście wbijaj na Discorda, zostaw łapkę, zostaw suba. No i zapraszam oczywiście do następnych odcinków, który będzie już we wtorek o godzinie szesnastej. Więc dziękuję i do zobaczenia.